Przeszkodą, jak to w takich trójkątach, był ten trzeci. Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj mówimy o zabójstwie. Gabriela i Jerzy poznali się na planie filmowym. Niemniej jednak prawdziwe role zagrali w życiu. Za tę rolę jednak nie dostali Oscara, nie przeszli po czerwonym dywanie, ale poszli do więzienia. Jest rok dwa tysiące pierwszy. Roman Polański kręci w Polsce swój słynny film Pianista. Oczywiście potrzebuje statystów. Na plan filmowy zgłaszają się Gabriela, czterdziestoczteroletnia kobieta, atrakcyjna, pomimo tego, że urodziła dwójkę dzieci, wciąż ma świetną figurę. W ogóle na co dzień pracuje na wyższej uczelni. I Jerzy, równolatek, też ma czterdzieści cztery lata, wysoki, postawny mężczyzna. Gabriela to brunetka o pięknych, krótko-czarnych włosach. Jerzy typ bardziej aryjski. <laughs> Także ona zagrała Żydówkę, on zagrał hitlerowca, ale to nie przeszkadzało im w tym, że poza planem filmowym coś pomiędzy nimi zaczęło iskrzyć. Rzeczywiście zaczęli się spotykać, pierwsze spotkania w kawiarni, no nawiązali pomiędzy sobą romans, który zaczął przeistaczać się w taką płomienną miłość. Kiedy Gabriela i Jerzy poznali się, on już był po rozwodzie, natomiast ona miała męża, no, w związku była już dwadzieścia pięć lat, no ale nie była zadowolona z małżeństwa. Mówiła o tym, że w tym małżeństwie, w tym związku męczy się po prostu. Ehm, więc planowali wspólne jakieś życie, no ale oczywiście przeszkodą, jak to w takich trójkątach, był ten trzeci. Zastanawiali się, co zrobić. Z drugiej strony mąż Gabrieli uważał, że to taki przelotny romans, że kobieta no, zdecyduje się jednak pozostać z nim. Przecież mieli dwójkę dzieci, nie chciał jej dać rozwodu, liczył na to, że ona się opamięta. Nie wiedział, a był już rok dwa tysiące piąty, że w zasadzie wyrok na niego został już wydany.
Jesteśmy na ulicy Komorowskiego w Krakowie. Stara przedwojenna kamienica. To właśnie w jednym z mieszkań doszło do zabójstwa męża Gabrieli. Co ciekawe, w tej kamienicy, dokładnie po drugiej stronie korytarza, kiedyś w latach trzydziestych mieszkał Roman Polański. Przyjechał tutaj z Paryża i przez dwa lata mieszkał właśnie w mieszkaniu naprzeciwko tego mieszkania, w którym doszło do zabójstwa. Jest maj dwa tysiące piątego roku. Gabriela i Jerzy planują zabójstwo. Omawiają wszelkiego rodzaju szczegóły, zastanawiają się, w jaki sposób zabić męża Gabrieli, co zrobić ze zwłokami. Robią także przygotowania. Idą do sklepu budowlanego, kupują materiały budowlane, kupują sznur. Są gotowi do tego, żeby męża Gabrieli zabić. Wyznaczają datę na trzynastego maja dwa tysiące piątego roku. Tego dnia Gabriela i Jerzy realizują swój plan. Gabriela zwabia męża do mieszkania. Pretekstem ma być klatka ze świnką morską. Prosi go, żeby przeniósł tę klatkę. Rzeczywiście mąż Gabrieli nie spodziewa się niczego. Zresztą drzwi do mieszkania są zamknięte, ale kiedy wchodzi za drzwiami, czai się Jerzy, który dwukrotnie uderza go kijem baseballowym w głowę. Mąż Gabrieli upada. Zresztą nie ma szans w walce z Jerzym, dlatego że Jerzy jest dużo silniejszy, wysportowany, spokojnie radzi sobie z mężem Gabrieli. Kiedy ten leży ogłuszony na ziemi, zakładają mu na głowę worki foliowe, przyduszają, trzymają tak długo, aż mężczyzna przestaje oddychać. Kiedy upewnili się, że nie żyje, realizację ukrycia zwłok bierze na siebie Jerzy. Postanowili schować zwłoki w takiej wnęce. Ta wnęka jest na balkonie. Wymiary niewielkie, dlatego że ma ta, ta wnęka wymiary około sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, więc z trudem upycha tam ciało. Potem przy pomocy materiałów budowlanych, tych, które kupił wcześniej, robi taką ścianę, robi taki mur. Nie ma wprawy, bo przecież nie zna się specjalnie na murarce, więc pierwsza warstwa odpada, drugi raz pokrywa ją betonem. To się wreszcie udaje. Kiedy zamurował już zwłoki, Dzwoni do Gabrieli, a ta z kolei na policję opowiada, że mąż gdzieś zaginął, że przypuszczalnie ma kłopoty finansowe. W tle pojawiają się również jakieś porachunki gangsterskie. W każdym razie zgłasza o tym, że mąż przypuszczalnie wyjechał do Austrii i zaginął. Ale mamy dla was też coś specjalnego. Nas też to trochę zaskoczyło, dlatego że okazało się, że ekipa, która pracuje dzisiaj przy Kryminalnym Patrolu, a więc Mateusz Kudła, ale wcześniej za nią Kokoszką Romer, Łukaszem Herodem i Krzysztofem Bąkiem, pracowali również na planie filmu o Romanie Polańskim i Ryszardzie Horowitzu. To jest film, który niedawno był na festiwalu filmowym i tak się złożyło, że wszyscy tutaj w tej kamienicy kręcili również scenę i tam się znalazła scena rozmowy z dozorcą i dozorca tej kamienicy mówi właśnie o tym zabójstwie. Ta scena nie znalazła się wprawdzie w samym filmie o Romanu, Romanie Polańskim i Horowitzu, ale dzisiaj macie wyjątkową okazję zobaczenia fragmentów tej rozmowy, do czego was zapraszam, bo to rzeczywiście wyjątkowa sytuacja, <laughs> jak bardzo to wszystko, co się działo, zbiega się z tym filmem, chociaż Roman Polański oczywiście nie ma z tym nic wspólnego. Sam usłyszał tę opowieść o zabójstwie i był mocno zaskoczony.
I właśnie dwóch zatrudnionych w filmie, jeden dwumetrowy, który grał es es-mana i piękna Żydówka, brunetka o białej cerze, zwabili męża jej do mieszkania tego.
Tutaj?
Tak.
U Kostrzewów?
U Kostrzewów, tak. Zwabili go podstępnie. On uderzył go i zamordowali.
I zamordowali?
No ale że się domyśli, że na, że dla pieniędzy.
Gabriela K. Popeł, popełnia błędy, zbyt szybko rozpoczyna w sądzie starania, aby małżonka uznać za zmarłego, mając orzeczenie jego śmierci, odziedziczyłaby zgodnie z prawem cały majątek.
Tak, o, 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 o. O. Tak. Zamożny to był człowiek, mąż jej. No ale nie chciał jej dać rozwodu i to też było przyczyną.
Aha. A tak. I dlatego go dobili, tak?
<laughs> Tak, zabili. Tak.
Mhm.
Wspólnie, w porozumieniu, jak to tak się mówi.
Wspólnie. W jakim, w jaki sposób?
Niedługo po zabójstwie Jerzy wyprowadza się z tego mieszkania, wynajmuje je studentom, natomiast sam wprowadza się do Gabrieli. Jakiś czas później tą sprawą zajmują się policjanci z archiwum X. Ta sprawa nie daje im spokoju. Zaczynają się zastanawiać nad pewnego rodzaju rzeczami. Zaczynają również obserwować i Gabrielę, i Jerzego.
I tu okazuje się, że oni, no, licząc na to, że przejmą majątek po mężu Gabrieli, fałszują umowę kupna sprzedaży samochodu. Znajdują pewnego człowieka, ten teoretycznie kupuje samochód od Gabrieli, jej męża, jeszcze za życia, czyli trzy dni przed śmier- jego śmiercią, a następnie ten samochód sprzedaje właśnie Jerzemu. No, zadziwiający zbieg okoliczności, że właśnie Jerzy kupił samochód po mężu Gabrieli. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no tak jest w Polsce, że zwykle kobieta, która żyje z człowiekiem przez dwadzieścia pięć lat, nie tak szybko znajduje nowego partnera. To oczywiście różnie bywa, ale zwykle mm, kobiety, które tracą mm, męża czy tracą partnera po tylu latach, no nie szukają szybko następnego. Wprowadzenie się Jerzego no, świadczyło o tym, że no, to jest sytuacja zastanawiająca. Również policjanci zastanawiali się, gdzie mogą być zwłoki. Doszli do wniosku, że zwłoki mogą być ukryte w mieszkaniu. Wzięli plany tego budynku. Okazało się, że tylko wnęka w tym mieszkaniu Jerzego jest zamurowana. Wszystkie inne wnęki to jest wolna przestrzeń. Postanowili w jakiś sposób zaryzykować i rozkuć tę część balkonu. Po czterech godzinach kucia rzeczywiście wyciągnęli zwłoki męża Gabrieli, znaleźli także kawałek tego kija baseballowego. No, cała sprawa, całe zabójstwo wyszło na jaw. Gabriela i Jerzy mm, no, zostali zatrzymani, przedstawiono im zarzuty zabójstwa, później wyrok sądowy. Ona dostała dwanaście lat więzienia, a Jerzy dożywocie. I tak kończy się ta sprawa, którą, która rozpoczęła się na planie filmowym, a skończyła się w więzieniu. Jeżeli podobało Wam się to, co dzisiaj widzieliście, zapraszamy także do obejrzenia tych odcinków, które już były. Zapraszamy na kolejne, każdy wtorek, godzina dwudziesta. Zapraszamy, a na razie trzymajcie się.